Dzień dobry, mamy 1 września 2024. Mówi się o tym, że w tym dniu rozpoczęto II wojnę światową. Po tej wojnie rozpoczęły się procesy. Mówiono o tym, że nigdy więcej wojny. No i oczywiście powtórka z rozrywki. Wszystko to odbywa się kolejny raz na naszych oczach. Na naszych oczach. Wrzuciłam Wam nagranie o Ostrowie. Ostrów został obecnie przez 33 lata zniszczony całkowicie. Całkowicie. Wszystkie zakłady zostały zniszczone. Ostatni browar jeszcze był, przejął go tam Poznań i wiecie, takie kombinacje, bo cały czas robią te kombinacje. No i teraz już jest betonoza, zalewany, zalewany. Po was zawsze zostają zgliszcza. Zawsze zachłanność, pycha. Pycha, odbudowujecie w Ostrowie. Bóżnica została odbudowana w Sierakowie, kościół protestancki. No i jak zawsze Niemiec trzyma tutaj łapę na tych terenach, niszcząc ludność, ludność. Bo tutaj na przykład w Dębowcu, tak jak już wiele razy mówiłam, byli osadnicy, osadnicy Olendrzy. W ogóle o tym żaden historyk tutaj z tej okolicy nie chce mówić. Nie chce ze mną podyskutować, nie chce opisać tych historii, bo po co? Jak oni sobie tutaj już zaplanowali, że będą znowu panami, a my niewolnikami. Czas pokaże, co się będzie działo. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. To jest basen, basen przeciwpożarowy. Wczoraj tu też byłam, dokarmiłam trochę rybki, o ile są tu rybki. No bo widzicie, nie można wykorzystać takich środowisk w normalny sposób, bo przecież można by tutaj, w ogóle nie wiem, jak ci strażacy będą tu tą wodę pobierać z tą rzęsą. Zarasta to wszystko. Mostek został, bo kiedyś Wam pokazywałam, mostek został tutaj naprawiony, że jest dziurawy, został naprawiony.
No i takich tutaj stawków, tych basenów w Polsce myślę, że jest bardzo wiele, bardzo wiele, a urzędasy interesują się tylko swoimi portfelami, kontami. No bo jak się postawi jeden z drugim, to dostanie po prostu sankcje, sankcje. A oni w ogóle nie chcą zmian, oni wegetują, wegetują, byle do emerytury, byle coś tam i tańczą, jak im grają. Tak jak wczoraj wam też poudostępniałam i na Facebooku, i na YouTubie w społeczności koła gospodyń, które wzięły tutaj pieniądze na otwarcie tych swoich działalności. Jestem ciekawa, jak się będziecie z tego rozliczać. Jak się będziecie z tych pieniędzy rozliczać. Bo łatwo się bierze, tylko co dalej? Co dalej? Zrujnowaliście polską wieś. Przez wasze działania właśnie, przez działania tych kół gospodyń zrujnowana została polska wieś. Prześladujecie i dręczycie mnie nadal. Szukacie, jak zadziałać, żeby mnie się pozbyć. Wczoraj znowu rozmawiałam z kobietą z Oturowa. Nie wie, o czym ja mówię. Przez przypadek wdusił jej się mój numer. Nie ma przypadków. W przyrodzie nie ma przypadków. To tylko słabi ludzie się tłumaczą, że to jest przypadek. Że to tak, o, bo ostatni numer. Przez cały tydzień kobieta nie dzwoniła do nikogo i to mój numer był ostatni, nie? Oczywiście cały czas chodzi o pion wrotycz goździk i odpowiedzialność za stosowanie polskich ziół. I szukają cały czas haka, jak mnie upierdzielić, nie? Jak mnie upierdzielić? Dlaczego wam to tak zależy na tym? Dlaczego? Chcecie być zdrowi, czy ciągle chcecie chorować? Ja wiem, że wam już nic nie pozostało i dręczy was wiele chorób, ale nie znęcajcie się nad ludźmi zdrowymi i tymi, którzy chcą pomocy. Wszystkiego dobrego, życzę miłego dnia. Miłego dnia. Trzeciego będzie nów księżyca. Zasiejcie mądrze te ziarenka i Afirmujcie, afirmujcie pokój, dobroć, miłość serca, bezwarunkową miłość do każdego człowieka, a nie tylko kasa, kasa, kasa na zwierzęta, zbiórki, na to zbiórki i ciągle te zbiórki, zrzutki, zbiórki, no i oczywiście dożywianie pasożyta. Wszystkiego dobrego, miłego dnia życzę.